Arthur Morgan. Postać dobrze znana nam z Red Dead Redemption dwa. Grając nim poznajemy historię zarówno jego, jak i historię upadku gangu Dutcha Van der Lindego. Jednak kim był Arthur przed wydarzeniami znanymi nam z Red Dead Redemption dwa? W tym filmie
You know, nothing means more to me than this gang.
Arthur urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w północnych Stanach Zjednoczonych. Był synem Lyla i Beatrice Morganów. Beatrice, matka Arthura, zmarła, gdy jej syn był jeszcze bardzo młody, przez co nie pamięta jej zbyt dobrze.
My mama died when I was a kid.
Jednak Arthur trzyma w namiocie jej zdjęcie. Lyle, ojciec Arthura, był wyjęty spod prawa. Został aresztowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku za kradzież. Prawdopodobnie w tym samym roku został powieszony na oczach ówcześnie jedenastoletniego Arthura. Bohater nie wypowiada się w przychylny sposób o ojcu.
And my daddy, well, I watched him die. And it weren't soon enough.
Lyle prawdopodobnie stosował przemoc wobec małego Arthura. Mimo ich złej relacji Arthur przejął dobrze znany nam kapelusz po ojcu i trzyma jego zdjęcie. Trzy lata po śmierci ojca, w wieku czternastu lat, Arthur został przygarnięty pod skrzydła Dutcha Van der Linde i Hosei Matthewsa. Arthur postrzegał ich jako nowych ojców. Morgan miał taką wizję na świat, jak jego nowy mentor Dutch. Życie wolne od ograniczeń, cywilizacji i prawa. Hosea i Dutch nauczyli Arthura czytać, pisać, walczyć, strzelać i jeździć konno. Arthur był ich pierwszym wychowankiem i trzecią najważniejszą postacią gangu Van der Linde. Jako już młody dorosły Arthur Morgan spotkał dziewczynę, Mary Gillis. Para zakochała się w sobie i szybko się zaręczyli. Arthur zaprzyjaźnił się z młodszym bratem Mary, Jamiem, i nauczył go jeździć konno. Jednak największymi problemami pary okazał się tryb życia Arthura i ojciec Mary, który bardzo nie lubił wybranka córki. Te dwa czynniki doprowadziły do rozpadu ich związku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku Arthur i Dutch spotkali ówcześnie dwunastoletniego Johna Marstona, którego Dutch uratował przed zlinczowaniem przez grupę osadników. Mimo różnicy wieku, która wynosiła dziesięć lat, chłopacy bardzo się ze sobą zżyli i byli jak bracia. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku Arthur wraz z Hoseą i Dutchem wzięli udział w pierwszym dużym napadzie gangu Van der Lindego. Cała trójka napadła na bank Lee i Hyota, rabując pięć tysięcy dolarów w złocie. Po napadzie zostali w mieście, roztrwaniając pieniądze. Po tym wydarzeniu Arthur stał się poszukiwany. Kilka lat później Arthur spotkał i przespał się z dziewiętnastoletnią kelnerką Elizą, w wyniku czego ta zaszła w ciążę. Para nazwała syna Isaac. Jednak nie sprawiło to, że Arthur odszedł z gangu. Mężczyzna odwiedzał co kilka miesięcy swoją rodzinę na kilka dni. Jednak pewnego razu, kiedy Arthur przyszedł odwiedzić rodzinę, zobaczył jedynie dwa krzyże wbite w ziemię. Okazało się, że do domu Elizy wdarli się włamywacze i zastrzelili kobietę oraz dziecko dla marnych dziesięciu dolarów. Arthur wspomina Isaaca jako dobrego dzieciaka.
You know, I had a son once, years ago. Don't talk about him much.
Oh, what was his name?
Isaac. His mother, Eliza, was a waitress I met. When she got pregnant, she knew who I was, what my life was. I didn't want to promise nothing I couldn't keep, but I said I'd do right by them. Every few months I'd stop by there for a few days. He was such a good kid.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku do gangu dołącza pani lekkich obyczajów Abigail Roberts, która w pewnym momencie zakochuje się w Johnie Marstonie i zachodzi z nim w ciążę. Urodziła syna, któremu John i Abigail nadali imię Jack. Jednak Marston odrzucił odpowiedzialność za dziecko i opuścił gang. Około rok później John wrócił. Wszyscy powitali go z otwartymi ramionami, jedynie Arthur poczuł się zdradzony i potem jego relacje z Johnem były bardzo trudne. Po jakimś czasie dochodzi do napadu na Prombank w Blackwater, jednak Micah organizuje jednocześnie napad w samym mieście, co sprawia, że napad na prom staje się nieudany. Po napadzie gang zaczyna ucieczkę i rozpoczyna się pierwszy rozdział Red Dead Redemption dwa.